Historia Dartha Plagueisa Mądrego przedstawia legendę o potędze i zdradzie, lordzie Sithów, który potrafił oszukać śmierć. Ostatecznie jednak został zabity przez własnego ucznia. Aczkolwiek co jeśli w tej historii jest coś więcej, a prawdziwą tragedią Plagueisa była nie sama śmierć, ale jego ogromna arogancja i brak zrozumienia zasad Sithów, według których się kierował. Palpatine opowiedział Anakinowi, jak Plagueis przekazał swojemu uczniowi całą wiedzę, jaką posiadał, tylko po to, aby zostać zdradzonym i zamordowanym we śnie. Chciał, aby Anakin zrozumiał, że nieważne jak ktoś jest potężny, nigdy nie może czuć się bezpieczny przed zdradą, zwłaszcza od osób, których trzyma się najbliżej. Anakin odczuwał strach przed utratą Padme i desperacko pragnął uzyskać umiejętność pozwalającą mu zapobiec śmierci. Palpatine dał mu nadzieję, mówiąc o mocy oszukania śmierci, przez co Anakin zaczął wierzyć, że jest to możliwe. Jednak prawdziwą tragedią Dartha Plagueisa, czy przynajmniej drugą połową, jest część, o której Palpatine nie zamierzał opowiadać ani Anakinowi, ani nikomu innemu. Plagueis wierzył, że nie potrzebuje żadnej ochrony. Był częścią trwającej 1000 lat historii, w której Sithowie żyli zgodnie z zasadą dwóch. Ta doktryna, stworzona przez Dartha Bane'a, głosiła, że w jednym czasie mogło istnieć tylko dwóch Sithów. Jeden mistrz i jeden uczeń. Mistrz dzierżył władzę, a uczeń jej pożądał i ostatecznie zastąpił mistrza. Zapewniło to ciągły cykl zdrady, w którym uczniowie w końcu zabijali swoich mistrzów, aby stać się silniejszymi. Jednak za czasów Plagueisa cykl ten przestał go obchodzić. Uważał bowiem, że Sithowie są tak blisko dominacji w galaktyce, że stare reguły nie mają już sensu. Zamiast postrzegać doktrynę Bane'a jako konieczny i bezwzględny system, Plagueis widział nowy sposób. Taki, w którym mistrz i uczeń rządziliby razem, jak równy z równym. Wierzył, że taka współpraca oznaczyłaby nową erę jedności Sithów i uważał Palpatina za swojego partnera, a nie rywala czy też zagrożenie. Zatem błędnie zinterpretował prawdziwą naturę zasady dwóch, ponieważ nie był to system zbudowany na lojalności czy zaufaniu. To system zaprojektowany wokół nieuchronnej śmierci mistrza z rąk ucznia, tylko po to, aby udowodnić swoją potęgę i zająć jego miejsce. Ten brutalny cykl pozwalał Sithom przetrwać i rosnąć w siłę przez kolejne pokolenia. Tragedia Dartha Plagueisa polegała więc nie tylko na tym, że został zdradzony i zabity. Uważał, że może uciec od fundamentalnej doktryny Sithów.
Wierzył, że może przerwać cykl śmierci i zdrady, tym samym przypieczętowując swój własny los. Nawet ten, który stworzył tę filozofię, a więc sam Darth Bane, starał się zastąpić swoją uczennicę, Darth Zannah, gdy poczuł, że stała się zbyt słaba, aby kontynuować dziedzictwo. Ta jednak udowodniła mu, że się pomylił, zabijając go. W ten sposób Sithowie przetrwali, nie poprzez lojalność, ale przez triumf. Plagueis natomiast uważał, że może stworzyć reguły od nowa i zakończyć ten proces. Nie stworzył rywala w Palpatinie, tylko pokładał w nim całe swoje zaufanie, wierząc, że razem uda im się przełamać tę autodestrukcyjną naturę Sithów. Nie zrozumiał jednak, czego próbował nauczyć go jego własny mistrz, Darth Tenebrous. Bowiem bez wiedzy Plagueisa Tenebrous potajemnie szkolił drugiego ucznia, Dartha Venamisa, nie po to, aby zastąpić go, ale by wzbudzić jego podejrzenia, zmusić go do zrozumienia fundamentalnej prawdy Sithów, że zdrada nie tylko jest możliwa, ale wręcz nieunikniona. Plagueis finalnie pokonał Venamisa, ale błędnie zrozumiał lekcję. Myślał, że jest ponad systemem, że może go naginać do swojej woli, opanować zarówno moc, jak i samo dziedzictwo Sithów. Kiedy Plagueis w końcu zabił swego mistrza Tenebrusa i przejął pełen status mistrza, a następnie po raz pierwszy spotkał Palpatina, miał już ponad 100 lat. Przez większość swojego życia Plagueis nie działał zgodnie ze schematem Sithów, w przeciwieństwie do wielu innych uczniów, którzy latami spiskowali, aby zabić swego mistrza. Plagueis nie oczekiwał, że zostanie zdradzony. Był wręcz zszokowany, kiedy dowiedział się, że jego mistrz za jego plecami szkolił Venamisa jako zastępczego ucznia. I pomimo tych doświadczeń, po tym jak zabił własnego mistrza i wziął Palpatina na swego ucznia, Plagueis popełnił ten sam krytyczny błąd. Podobnie jak Tenebrous nie docenił ambicji Plagueisa, tak Plagueis nie docenił ambicji Palpatina. Jego plan zakładał, że Palpatine będzie pełnił rolę kanclerza, podczas gdy Plagueis, posługujący się swoim prawdziwym nazwiskiem, Higo Damask, pozostanie za kulisami jako swego rodzaju sekretny współkanclerz. Miałby on pociągać za sznurki i manipulować galaktycznymi wydarzeniami z ukrycia. Plan ten się oczywiście nie powiódł i to nie strach spowodował upadek Plagueisa. Była to arogancja. Wierzył, że ambicja Palpatina do posiadania władzy jest czymś, co może kontrolować lub nawet powstrzymać. I co ważne, wierzył, że jego własna, doskonała wiedza i umiejętności kontrolowania midichlorianów oraz sama moc czynią go nieśmiertelnym. Palpatine zabił Plagueisa w noc poprzedzającą jego elekcję na kanclerza. Podczas świętowania upił swojego mistrza, a następnie użył błyskawicy mocy, aby wyłączyć aparat oddechowy Plagueisa. Następnie tylko przyglądał się, jak Plagueis bezradnie się dusi, nie mogąc uratować siebie przed śmiercią.
Prawdziwą tragedią w tym momencie nie było to, że Plagueisowi zabrakło sił, aby się uratować. Prawdziwą tragedią było to, że Plagueis nigdy nie pomyślał, że będzie musiał się ratować. Nie rozumiał tego, że doktryna Bane'a nie była czymś, od czego mógł uciec lub co mógł kontrolować. I to właśnie sprawia, że zdrada Palpatina jest wyjątkowo brutalna. I w tym wszystkim leży prawdziwa ironia. Plagueis krytykował swojego mistrza, Dartha Tenebrusa, że ten go nie doceniał. Był wściekły, że jego mistrz potajemnie szkolił Venamisa jako zastępcę, zakładając, że uczeń nigdy nie zwróci się przeciwko mistrzowi. Ostatecznie Plagueis zrobił dokładnie to samo. Odrzucił prawdopodobieństwo, że Palpatine go zdradzi. Sam Plagueis popadał również w obsesję na punkcie manipulowania midichlorianami. Wierzył, że śmierć można oszukać dzięki wiedzy i opanowaniu mocy. Z drugiej strony strach Palpatina przed śmiercią poprowadził go inną ścieżką. Miał obsesję na punkcie mrocznych rytuałów, klonowania i tajnej techniki Sithów zwanej transferem esencji. Pozwalała ona Sithom przenieść swoją świadomość do innego ciała. Nawet po przejęciu władzy Palpatine nie przestał bać się śmierci. Darth Plagueis zaś wierzył, że może oszukać przeznaczenie i wznieść się ponad śmiertelny cykl, który dotyka wszystkich Sithów. Lecz finalnie jego przesadna pewność siebie doprowadziła do jego upadku. Bez względu na to, jak potężny się staniesz, nikt nie jest naprawdę bezpieczny w świecie Sithów. Historia Plagueisa to nie tylko opowieść o zdradzie. To opowieść o tym, co przytrafia się Sithom, którzy wierzą, że przerośli system, który uczynił ich silnymi. Plagueis został stworzony do osiągnięcia wielkości, wyszkolony do przekształcenia galaktyki, lecz finalnie popełnił ten sam błąd, który prześladuje wszystkich Sithów – arogancję. Wierzył, że jest wyjątkowym przypadkiem. Zasada dwóch jednak nie uznaje wyjątków. Kiedy więc nadszedł czas, Palpatine nie zawahał się. Zrobił to, co każdy prawdziwy Sith musiał zrobić. I tym jednym aktem marzenie Plagueisa o kontroli stało się tylko kolejnym rozdziałem w niekończącym się cyklu Sithów. A co wy sądzicie o tej historii? Czy Sithowie byli skazani na porażkę z powodu swojej natury? Czy być może istniała możliwość prawdziwego przerwania cyklu? Dajcie znać w komentarzach. Jak zawsze zachęcam do subskrybowania kanału Moraband po więcej materiałów z uniwersum Star Wars. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.